Ja dzisiaj na cmentarzu Rakowickim jestem przy grobie Rozalii Celakówny, prawie miesiąc po tej pełnej intronizacji, choć z ograniczoną liczbą wiernych i kapłanów, intronizacji pełnej Chrystusa Króla na Króla Polski i jej opiekuna i przewodnika w Świebodzinie, w Halloween, prawda? I tu widzę, że grób apostołki Bożego Miłosierdzia i intronizacji jest bardzo ładnie zadbany. Tutaj ludzie pełno zniczy naznosili. Na innych grobach kwiatki wysychają, bo w listopadzie prawie nie padało. A tutaj pięknym są rozkwicie pełno róż. Widać, że ludzie liczą na boskie miłosierdzie i na intronizację. Ale muszę przyznać, że jakkolwiek niezbyt daleko stąd jest grób mojego brata. Tu jeszcze świeci się taka elektryczna lampka. Jakkolwiek niedaleko jest, tutaj można zgłaszać się do Bazyliki Najświętszego Serca Jezusowego. Proszę bardzo, tu są dane, że zmarła 13 września 1944 roku, a imię jej 44, tak? Mimo tego, że to jest położony grób niezbyt daleko grobu mojego brata, to i jednego, i drugiego miałem problem ze znalezieniem. Teraz jak ktoś będzie szukał, to wytłumaczę, że jak się idzie od kaplicy tej głównej na cmentarzu w kierunku 29 listopada, to trzeba odbić trochę w lewo i jak się dojdzie do takiej ładnie wyścielonej, tak właśnie jak tutaj wybetonowanej, tylko że do góry na północ, w tamtą stronę alejki, no to troszkę się właśnie odbije w lewo, to trzeba iść nią niezbyt daleko do góry i jak będzie następna taki fragment, jak tutaj wybetonowany, zrobiony elegancko i mniej więcej on się kończy niewiele za grobem Rozalii Celakówny. Tylko ktoś złośliwy, to był taki właśnie znak, taki słupek, prawda, on jeszcze stoi, że było wskazane, że tu trzeba iść do grobu Rozalii Celakówny, no ale ktoś złośliwie, nie wiem czy w ramach tego strajku kobiet, czy innych fanaberii, zostało to zdjęte. Mam nadzieję, że zostanie przywrócone. A różyczki są pięknie.
Rozalia tu się na pewno za nami wstawia. Ta pełna intronizacja, choć z niewielką grupą wiernych kapłanów, została pełna dokonana w Świebodzinie. I teraz módlmy się i czekajmy na <clears throat> taką pełną ogólnopolską intronizację z właściwymi przedstawicielami władz kościelnych i państwowych, żeby nas ratować przed, wydaje się, grożącą wojną i różnymi nieszczęściami. No i by jak najszybciej doszło do tej pełnej intronizacji, a niestety również, znaczy niestety, istety i niestety, wkrótce może być również po prostu krzyż na niebie i prześwietlenie sumień, więc po prostu módlmy się i dobrze, że tutaj jest grób zadbany, czyli na pewno niektórzy będą uratowani i zbawieni, dbając o kult Chrystusa Króla i Rozalii Celakówny. Amen, amen, amen.